Miał być nokaut, to był nokaut. Nokaut, który wstrząsnął światem boksu i pokazał, że Anthony Joshua wrócił do łask i odzyskał utracony honor boksu po blamażu Tysona Fury'ego przeciwko Francisowi Ngannou. Anthony Joshua i Francis Ngannou zmierzyli się na gali, która odbyła się ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i nazywała się Knockout Chaos.
Oczywiście Anthony Joshua, dobrze nam znany A J, były mistrz wagi ciężkiej, który powraca właśnie po porażkach z Oleksandrem Usykiem, a Francis Ngannou, kameruński zawodnik M M A, teraz zawodnik boksu, który opuścił U F C, żeby pokazać, że poza U F C też można pieniądze zarabiać. No i w tej walce na pewno pokazał, ponieważ chyba zarobił dwadzieścia milionów za nią. Pokazał także, co Kacper wspomniał w walce z Tysonem Furym, że być może zostanie siłą, która się liczy w świecie boksu. Ale no bądźmy szczerzy, ta walka z Joshuą uświadomiła chyba wszystkim, mi i Kacprowi, Tyson Fury zlekceważył Ngannou, a Joshua pokazał, że to zestawienie powinno być od razu uznane bardziej za show niż tak jak niektórzy uważali, że to będzie jakaś walka na równi.
No ja myślałem, że to będzie walka na równi, ale zmylił mnie ten przebiegły Fury po prostu w tym wszystkim, który wyczynia jakieś cyrki i jest bardziej biznesmenem niż bokserem.
Omówmy walkę, przejdźmy do niej. Nie była za długa, ponieważ no w drugiej rundzie już został znokautowany Francis. Co można tak powiedzieć? Może o postawie Francisa nie widzieliśmy jej za dużo, no ale to była ta klasyczna garda z M M A, czyli ta taka szeroka, bym powiedział, bardziej na odbijanie ciosów. No przynajmniej tak z początku się wydawało, że Francis był trochę bardziej mobilny, naoliwiony bardziej. Szybko się przekonaliśmy, że jednak pomimo tego, że miał teraz więcej czasu na trening, no to nie dało to za dużo, ponieważ no tak naprawdę Joshua pierwszym lepszym prawym jabem go powalił na deski, co no było dosyć zaskakujące. Ja szczerze się nie spodziewałem, wręcz powiedziałbym, że to był ten typu cios, że ja mrugnąłem i go nie zauważyłem nawet.
Bo to był ten pod koniec pierwszej rundy, tak? O tym mówimy. No to też no, był taki właśnie bardzo zaskakujący, ale też no, dla mnie najbardziej zaskakujące to było właśnie to, w jaki sposób porusza się Francis w tej walce, bo miałem wrażenie, że przy walce z Furym Francis wtedy faktycznie bardziej boksował, w sensie, że bardziej ta jego postawa, garda i to, w jaki sposób się porusza, bardziej jest takie bokserskie, a tutaj przy walce z A J-em to miałem takie wrażenie, że się to M M A właśnie daje tak bardzo we znaki, które no niestety nie ma w boksie za bardzo sensu.
Chciał na swoich zasadach. Myśleliśmy, że to była podpucha trochę, jak było przed walką, Że Joshua te prawe ćwiczył. Większość chyba się spodziewała, że Joshua będzie próbował przedłużyć tę walkę, nie będzie szedł na knockout z osobą, której jedyną bronią był tak naprawdę knockout jakiś. Tu widzimy, że Joshua zlekceważył, tylko nie tak jak Fury, że po prostu się nie przygotował, tylko słusznie zlekceważył te całe przesłanki ku Ngannou i po prostu wleciał. No tak naprawdę już ta druga runda to Ngannou można powiedzieć, że nie wiedział, co się dzieje. Kolejny knockdown, już drugi wleciał, a ten trzeci knockout, knockdown, no to to naprawdę było potworne uderzenie. Dwie rundy za bardzo nie ma jak o gameplanie mówić, ale no właśnie Joshua bardzo słusznie, bo to jednak przy zawodnikach M M A w boksie widać, że mają to ciekawe przyzwyczajenie, że zmieniają często pozycję. No i Joshua wyłapywał na tym Ngannou, że gdy on zmieniał pozycję, to po prostu dawał na czysto się uderzać A J-owi. No to będzie po prostu to, co będzie w jakichś tych powtórkach, że top dziesięć nokautów w historii, tak jak ten knockout Wildera na szpilce.
Tak, też tak myślę. To przygotowanie tego prawego, nie dziwię się, że Joshua wybrał ten cios na egzekucję. Jak znam, powiedzmy, Joshua, bo wspominałem o tym, że to był swojego czasu mój ulubiony bokser właśnie, no to było widać, że on z tego prawego korzysta i że to jest taki jego as w rękawie. Takie działo, które ma dobić. Prawy prosty z takiego całego, pełnego skrętu, z takim wejściem, z pochyleniem do przodu właśnie tak, żeby całą masę ciała w ten prawy włożyć, a Joshua tej masy ma, ma jej dużo, więc ma co też tam włożyć.
Nasuwa się pytanie, co teraz z Francisem. Zapewne do M M A chwilowo wróci, no bo kontrakty. No ale no tu była już brutalna weryfikacja. No zdziwił mnie ten knockout, no i szczególnie też był ten strach, no bo tam długo leżał na tych deskach, nie wiem ile dokładnie jest dobry, dwie minuty. No co no, chyba klasycznie, no trzeba powiedzieć, tylko Wilder został, mimo że już tak wszyscy męczą tego Wildera, on nie wiadomo w jakiej formie jest aktualnie po tym Parkerze, no to no użyję słowa upokorzenie Wildera, to może jednak taki One Punch Man kontra One Punch Man jest jedyną opcją dla obydwu tych panów. Dla Wildera jako już takie ostatnie duże pieniądze, a dla Francisa, żeby może jednak gdzieś się zlegitymizować w tym boksie.
Zawalczył tak naprawdę z najlepszymi, także myślę, że faktycznie Wilder pozostał, ale też trzeba dodać to, co Joshua powiedział właśnie Francisowi po walce, czyli żeby nie odchodził z tego boksu, bo ja tak jak patrzę sobie na tego Francisa i tak dalej, to zresztą też przy omówieniu walki jego z Furym może być dobry, legitny bokser właśnie, tylko byle żeby tak jakoś tam go podreperować, że tak powiem. No wiadomo, no chłop też swoje lata ma i tak dalej i by się uparł, to on by mógł jeszcze w boksie trochę zwojować. No może na mistrzostwo już jest za późno, chociaż to też może się zmienić, tak, mogą się pewne roszady pojawić i nic nie jest takie przesądzone do końca, ale wydaje mi się, że mógłby gdzieś tam koło tej topki się kręcić. Tylko no tak jak mówię, musiałby się po prostu już skupić na tym boksie w stu procentach, żeby to zadziałało i też mam właśnie takie życzenie jak Joshua, względem jego, żeby on faktycznie w tym boksie został, bo on mi się tam po prostu podoba i on mi tam pasuje. Jest takim ciekawym urozmaiceniem w tej wadze ciężkiej.
Strach po takich potężnych nokautach, że już jak się rozbiło kogoś, no to już jest rozbity na zawsze, że teraz no ktokolwiek wyprowadzi jakiś mocniejszy cios, no to może być ten problem, że będzie składał każdy już Ngannou, który no wydawało się dosyć dobrą wytrzymałość na ciosy, no a tutaj te ciosy naprawdę bardzo naruszały jego zdrowie.
Rozumiem, o co ci chodzi. Takie rzeczy ponoć też się z psychologami przepracowywuje, jeśli chodzi o ten taki strach przed ciosem. Wiem, co to oznacza, bo no też przez to przechodziłem, mówiąc szczerze.
Tak zaczęliśmy od main eventu, a walką przed main eventem to była walka przeze mnie dosyć wyczekiwana, czyli Zhilei Zhang kontra Joseph Parker. No i Zhilei Zhang, chiński zawodnik, no jest starszym bokserem, ale gdzieś tam pojawiały się opinie, że jeszcze jest w stanie gdzieś ją wyciągnąć mistrzostwo, niczym jakiś George Foreman w takim starszym wieku, no styl dosyć podobny też powiedziałbym, że boksowania, czyli te uderzenia, które wydaje się, że nic nie robią, a robią bardzo dużo. No i też Joseph Parker, który ostatnimi czasy także robi comeback, można powiedzieć trochę jak A J, też na tych samych galach walczą, więc gdzieś ich te kariery razem idą. No oczywiście tu scenariusz się wydawał taki, że Parker będzie boksował jak najbardziej, trochę jak z Wilderem, a Zhang będzie czekał na knockout. No i tak było, Parker od razu zaczął atakować, a Zhang wyczekiwał, taki pasywny, no jest to szybki bokser, chociaż już troszkę widać, że tej szybkości mu brakuje, już powoli spowalnia, ale taki, który wyczekuje na swój moment. No a ten moment w tej walce kilka razy nadszedł, no ale no niestety no nie udało mu się tego właśnie wykończyć. Taka walka ze strony Zhanga była, żeby się nie zmęczyć.
Ja na Zhanga właśnie bardzo liczyłem tutaj w tej walce, bo też jestem jednym z tych jego fanów, którzy napłynęli niedawno, czyli jestem po prostu tak zwanym sezonowcem, ale gdzieś mimo wszystko czekałem, no i tak ostatnie rundy, gdzie już było widać, że Zhang jest bardzo spompowany, już mówiąc krótko, wymęczony i bez kondycji, bez pary, ale i tak był groźny do samego końca i ja siedziałem i wierzyłem, wierzyłem po prostu, że on gdzieś tam jeszcze jakąś petardą tego Parkera ustrzeli, no ale to się nie wydarzyło. Co do Parkera, no to, że tak powiem, zrobił swoje, po prostu wypunktował tego Zhanga, nie obyło się bez liczenia, że Parker dwa razy był liczony. Mimo tych dwóch liczeń przewaga punktowa była mocno po stronie Parkera, no i zasłużenie wygrał, no mimo że Zhang tam jakoś przy ogłoszeniu werdyktu było widać, że jest zszokowany. Myślę, że chyba tylko on był zszokowany, no bo jednak Parker zdecydowaną większość rund wygrał.
Tą główną obawą, przynajmniej u mnie, jeśli chodzi o Zhanga, to byli ci bokserzy, którzy no po prostu częściej uderzają, którzy są sprawniejsi, wyprowadzają więcej ciosów. Gdzieś tam przy walce z Joe Joyce'em można było gdzieś zobaczyć Takie przesłanki, że może tacy szybsi, bardziej atakujący bokserzy gdzieś mogą zagrozić Zhangowi, no ale Zhang, że tak powiem, w obydwu walkach szybko ukrócił głowę Joyce'a. Tak, no tutaj Parker bardziej zachowawczy bokser, bardziej idący na punkty, że jednak power punche, ale były takie bardziej zrównoważone, czyli na przykład na ciało, żeby zmęczyć tego Zhanga. Zhang dominował w sensie postawy, że jednak no Parker wokół niego się kręcił, później już nie, ale w początkowych rundach to sobie ustawiał Parkera, tak żeby go mieć w tym narożniku i żeby wyprowadzić serię, ale no jednak Parker uciekał, też się odgryzał i im dalej właśnie tak jak mówisz walkę, tym gorzej to wyglądało dla Zhanga, a Parker no widać, że to jest zawodnik, który jest zawsze gotowy na te dwanaście rund. No i po prostu napierał, napierał, pomimo dwóch knockdownów, no w trzeciej rundzie czysto na twarz lewym prostym Zhang trafił. Poczuł wtedy krew Zhang, no ale Parker przetrwał. Od tego knockdownu było trochę widać zmianę też taktyki, no bo Parker zaczął bardziej te, że tak powiem, jeden dwa serie, takie mocne naprawdę nawalać, nawalać, odskakiwać i żeby ten Zhang nie zdążył oddać. No i tak naprawdę tak już to wyglądało, że jednak Parker, jeśli chodzi o uderzenia i tak dalej, no to dominował, tak Zhang za bardzo pasywny był. Jeszcze no właśnie udał się ten drugi knockdown, to w ósmej rundzie właśnie się przychylił do uderzenia Zhanga Parker. Chciał się schylić, no i dostał po prostu prawym w bok głowy, no i nawet nie poleciał, tylko musiał przyklęknąć aż, no bo jednak sam siebie troszkę nabił na to uderzenie. Niestety widać te limity Zhanga i też pokazało innym, jak sobie z nim radzić. I tak już go unikała większość bokserów. Zdziwiłem się, że Parker wziął tą walkę, no i szacunek dla niego. No to tylko utrudniło ten ostatni pościg, jeśli chodzi o Zhanga, żeby wygrać mistrzostwo. Parkerowi to pomogło. Teraz jest tym całym pretendentem do mistrzostwa, więc zapewne on albo Hrgović dostaną tą swoją szansę na Usyka czy tam Fury'ego. Trzeba przyznać Parkerowi, że jest to ciekawy bokser, na pewno taki nieustraszony. No, no i to by było tyle z tej gali, no się przedłużała dosyć długo, no nie wiem, czy jeszcze masz jakieś wrażenia do podzielenia się o, o tej walce, czy o tej walce.
Nie, jedyne mógłbym takie podsumowanie właśnie rzucić tego wszystkiego, jak bardzo zaskakująca dla mnie ta gala była, to było to, że no jak czekałem na tą walkę, to byłem dosyć zmęczony, w sensie chodzi mi o, oczywiście o walkę wieczoru i dlatego miałem nadzieję, że jak wszedł Parker z Zhangiem, to miałem takie, że u nich to się szybko skończy, za chwilę będzie Joshua z Francisem. No ale ta walka trwała długo, no trwała dwanaście rund na pełny dystans i już po prostu szedłem spać, bo myślałem, że po prostu, że Joshua wypunktuje Francisa przez dwanaście rund i tu się okazało, że wręcz odwrotnie, więc można powiedzieć, że na swój sposób ta gala była zaskakująca jednak.
Tyle by było z naszego takiego szybkiego omówienia tak naprawdę dwóch walk głównych z tej gali. Uznaliśmy, że raczej one będą interesować was widzów. A jakie wy macie wrażenia z tej gali? Czy wam się podobała, czy zaspokoiła wasze potrzeby, jeśli chodzi o boks? I jak myślicie, jak dalej będzie wyglądała ta waga ciężka? No bo to jednak dwa pojedynki, które dużo namieszały w tych wszystkich rankingach. Więc pamiętajcie te lajki, subskrypcje, komentarze, co się tylko da, jakiekolwiek interakcje. Teraz troszkę tych walk nie będzie, więc zapewne jakieś się wymyśli inne serie na poczekaniu. To do następnego.
Trzymajcie się.